Witamy was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Młodzi Gracze grają w Sonic Robo Blast dwa. Witają się z wami Memozi i...
E, pan Druid Akaricherus. Tym rydym, dym.
Tak, bo właśnie usunął wszystkie filmiki ze swojego kanału.
Bo były beznadziejne i Metin i w ogóle żal.
Bo to, to tam tylko Metin był sławny.
No. I cóż, no poza tym pan Druid go tak usunął.
Roboty.
I takim sosem pokazaliśmy, jak przejść ten poziom trochę szybciej i oszczędzając czas.
Dobra. Egg Rock Zone dwa. Słyszałem laser.
Ja coś... Ja też. Kurde, dostałem.
Laserem.
Ja pierniczę. Weź mi sobie jakieś te monety.
Ja zostawiłem ci tutaj.
Monety ringi.
No.
Dzięki.
Dobra. Kozie, raz kozie śmierć. Już zginąłem. A nie, jednak nie. O, szybko, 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 szybko. Eee, nie zdążę.
Leć w górę!
Jak ja mam wlecieć w górę?
Ja nie, ja mówię do, do mojego.
Ty nie ma z nim. Jak to mam lecieć?
Serio, ja mnie kusi, żeby w ogóle odpuścić sobie te poziomy.
No też. No są tak trudne, że zginąłem przez robota.
Dobra, ja spróbuję to na speeda.
To zrób to na speedę, ja spróbuję drugą stroną. No nie. <laughs>
Dobra, wyleciałem poza kosmos.
Dobra, jakbyś mógł rozpocząć od nowa.
Spadłem. A co, zginąłeś?
No. Ale jak chcesz, to na razie spróbuj przejść. Ja tylko zmienię.
Czekaj, to ja zrobię jeden mały myk.
Tylko zmienię nick.
Juuu. Dobra, naciskam guzik i co? Co jest? Nie, ja nie chcę.
Musisz.
Ja nie wiem, o co chodzi. Jestem za głupi.
Ja też.
Umarłem. Umrę, game, game over. Nie, nie umiem tego poziomu.
Tylko nie mogę zmienić nicku. Dobra. Piszę ciągle ten sam nick, ale... Okej, nieważne. <laughs>
Fuck. <laughs> What the fuck? Czekaj, switch man.
Ogólnie dzisiaj gramy Tailsem. Znaczy ja gram.
To weź otwórz bramę, nie? Oczy tego.
Otworzono.
Czyli muszę Tailsa wziąć na razie.
Ja na razie gram Tailsem, ponieważ grałem już wszystkimi trzema postaciami.
No kurde. Dobra. Na podstawie o.
O, przeszłem, przeszłem. Dobra.
Które? Lewe?
Nie! Level tak szybko?
Prawe?
Ej no, jestem za głupi na to, to dosłownie. To jest brama czy co? Szlak.
Ale gdzie którą drogą poszedłeś?
W lewo. Tutaj się ma.
Czekaj, tylko tu się przyda ten.
Jej, a to jest jakaś droga. W T F! Czego ja latam? Ja nie chcę latać.
Gdzie mam iść?
A chyba wiem, gdzie mamy iść. Tam, gdzie jest ten ring.
Czyli kogo wziąć tam? Tailsa?
Nie wiem, ja spróbuję Tailsem. Albo wiesz, wiesz co, Soniciem. Będę hardcorem.
Tylko gdzie ten ring jest? No dobra, jestem tu i co?
Tu nic nie ma! Myślałem, że tam jest jakaś dziura, tak jak wcześniej. A ty otworzyłeś przejście!
Jakie przejście?
Te. Widziałeś tą bramę taką? Tą bramę taką widziałeś?
Jaką bramę?
Tam już możesz przejść. Dobra, weź tam przejść normalnie, to wyjdę przy ciebie. Po ciebie. Tutaj, tutaj. No.
I tak tego nie przejdziemy, wiesz o tym.
Wiem. Wow, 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 prawie spadłem. What the hell?
Brawo ja. Game over.
Coś...
Weź na Kolca sobie. Albo tego Tailsa.
Tyson.
Musisz to przelecieć.
Jeżdżarka, bitch, please. Hiupu.
To było żałosne trochę.
A jak?
Ale przynajmniej umiemy przejść lewo.
To nie koniec levela. Tego nie rozumiesz.
Ale umiemy przejść lewo.
Dobra.
No czekaj.
Przynajmniej trochę umiemy przejść.
Nie jesteśmy tacy głupi, do końca. Nie jesteśmy niedorozwojami życiowymi. No dobra, jesteś.
Jestem i otwieram ci bramę.
Dzięki. Tylko ja muszę i tak tam wlecieć Tailsem. Żeby mi grawitację naprawiło.
Wiesz co, spróbuję teraz jeszcze prawą stroną iść.
Ja lecę lewą. Lewa lepsza.
Nie wiem, ale spróbuję prawą.
Bo umiem tam dojść.
Ale waleń! Tak byłem blisko, ale walona lawa musi być przed tym. O, widziałem, jak zginąłeś.
Kurde. A ty też tam byłeś?
Nie, ale widziałem przez tę szybę.
Dobra, lewo, bo lewo jest łatwiejsze. Ja muszę poświęcić jedno, to jest głupie, bo trzeba jedno życie poświęcić na wciśnięcie tego głupie, głupiego guzika.
Nie, ja poszedłem jeszcze raz prawą. Chyba że jakoś cudem zdążysz.
Zdążyłem. Się.
No szkło!
Jak coś jest otwarta brama, nie?
Dobra, to już pójdę do lewą. Tu łatwo na spindaszu lecieć. Przez te...
A w sumie fakt jest shit. Jak są te mosty, to ja sobie po prostu przez ścianę tego. Kurde, musiałem...
A fuck you!
To są chyba jakieś jaja.
Też zginąłeś?
No.
A ja już mam game over. <laughs>
I hate this level.
Też hate this level.
Jakby nie mogli dać zaraz po tym checkpointa.
No bo co najmniej, żeby e, nie było tych walonych ścian z lawy albo tych zmierzarek, przez które musimy jeszcze w dodatku skakać.
Oj, what the...
Czym chata bogata, Richerus. <laughs>
Nienawidzę. Ty, może przerywamy na razie, jak przejdziemy ten fragment.
Wiesz co?
Co?
Jak tak się zastanowię, to może lepiej.
No.
Więc dobrze, teraz posłuchajcie trochę epickiej muzyczki z Dreamflower Zone. Bo to ostatnia muzyka w waszym życiu! Dobra, nieważne. Więc cięcie na razie. Dobra, odpuściliśmy sobie najbardziej wkurzający, no prawie wkurzy, najbardziej wkurzający stage oprócz Deep Sea.
Ej, nie można ich bi- jego bić. Dips jest proste.
Dla ciebie.
Kurde, jeszcze spadłem. Ten, ten zone jest żoł.
Ogólnie przeszliśmy do bossa, który jest dziwny, nie łapiemy jak go pokonać.
Może w ogóle sobie odpuścimy te zony i zakończymy. I później będziemy race'a robić.
O, przykleiłem się, przykleiłem się.
Będziemy dawaj, będziemy robić race'a na Deep Sea. Ale zginąłem. Tak.
Klejem mnie nie zestrzelisz.
Czemu ta gra jest taka żał... Ten poziom jest taki słaby.
Chyba łapię, o co chodzi, ale przykleiłem się znowu i nie zabiję znowu.
Kto by się spodziewał? Nie łapię, o co chodzi w tym bossie.
I o co chodzi?
Ale e, chyba jak dobrze wiem, tutaj na tej miażdżarce to chyba musimy ją aktywować. Coś naprawdę przyszło.
Dobra, zginąłem. Gay, gay over. Gay, gay over. Brawo.
Ale nawalam.
Dlaczego my tak śmiesznie umieramy? Dlaczego oddychamy w kosmosie?
No właśnie. What the hell?
Co ty na Deep Sea, na rozgrzewkę?
Nie! Ja chcę spróbować...
A może zrobimy rejsa na Deep Sea?
Nie. Ja chcę spróbować jeszcze raz Defect Zone trzy.
Co chcesz?
Defekt! Defekt ciągle mówię. Egg Rock. Zaraz spróbujemy. Musi być na niego jakiś sposób. Zawsze jest.
Przytrzymam się do ściany. Tu mi nic nie zrobi.
Ah!
On mnie tu będzie olewał kompletnie.
Ale jak strzela, widziałeś?
Czy on jest namierzony na kogo?
Na ciebie. Teraz chyba na mnie. A nie, na ciebie. I klejem i cię teraz miażdżę.
Tak. Nie, spadłem.
Rakietki. Epicko.
Gdzie on skoczył?
Na środek. Nie wiem, co to jest w ogóle za maszyna.
To jest Eggman Samurai Ninja dwa tysiące.
Imitator. To w ogóle to chyba ta walka jest bez ringów.
No. Kurde, wypadłem poza kosmos.
Klejem mnie nie załatwisz, stary.
Ale i tak nas wykończy.
No wiem, ale chcę go zmęczyć.
Chyba żeby się wbić na te całe inne planety. Fuck! Czemu tak żałośnie głupio zginąłem?
Nie wiem ogólnie, o co tu chodzi, więc tylko latam. Dlaczego ja mam laga? Halo? Halo? Ja jestem w powietrzu. What the hell? Chwila, chwila, muszę coś sprawdzić. Nie wiem, co się stało.
Mi grę wywaliło.
No właśnie! Lols.
Jeszcze Skype'a rozłączyło, what the fuck.
Dobra. Wiecie co, to chyba będzie odcinek kończący tą serię, która... Te pierwsze dwa lub trzy odcinki były naprawdę przyjemne do robienia. Ale ten czwarty to jest męczarnia!
Egg so tfu, y, Deep Sea było...
Wii Music!
Deep Sea było przyjemne.
D C dla mnie to jest w miarę, jak tak się zastanowić, ale...
Jest całkiem prościutkie. Muszę ci tylko nauczyć, nobie.
<laughs> Dobra, więc to jest odcinek kończący serię Co-op. Ale oczywiście będziemy jeszcze kręcić serię z różnych trybów, takie jak Race, Capture the Flag, Deathmatch.
Jak będzie nam się chciało.
Możemy równie teraz nagrać, tylko teraz przerwę nagrywanie. Yy, No i dobrze. Więc cóż, kończymy ten, tę serię z ostatnim odcinkiem, który naprawdę spartaczyliśmy.
Dobra, jesteśmy żałośni i tyle.
No właśnie. Więc żegnamy się z wami Memozi i
Druid.
żegnamy się papatki.